Proszę cię.
Teraz wyglądam, oj, wreszcie wyglądam jak człowiek.
A, dobra.
Witajcie, witajcie. Skorzystałem dzisiaj z zaproszenia Moniki, bo Monika jest tyszanką. Co więcej, Monika ma dzisiaj urodziny, więc jeżeli chcecie, to wrzucajcie jej tutaj prezenty, kwiatki, serduszka i wszelkie inne artefakty prezentowe, żeby ona po prostu poczuła się jeszcze lepiej niż się czuje, bo samo moje towarzystwo nie jest wystarczającym prezentem, prawda?
A, nie wiedzieli.
No właśnie.
Widzicie, jakie, jakie sobie wybrałam towarzystwo na moje urodziny. Słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj kończę czterdzieści trzy lata, no taka prawda. Więc y, ba- bardzo się...
Uwielbiam takie młode dziewczyny. To jest naprawdę towarzystwo niesamowite.
No, a jest, spotkaliśmy się po to właśnie, żeby porozmawiać troszeczkę o edukacji. O tym, co robimy z naszymi programami i jak nasze programy się uzupełniają tak na dobrą sprawę, słuchajcie, bo można coś zmienić. Można zacząć edukować dzieci i robić to w sposób fajny, prawda?
Tak. Muszę ci powiedzieć, że byłem dzisiaj w takiej prawicowej telewizji, nazywa się Telewizja Republika i tam w tej prawicowej telewizji pan redaktor zadał mi pytanie, bo powiedział, że jedno z warszawskich liceów na czwartym piętrze zorganizowało toaletę dla uczennic i uczniów niebinarnych, czyli takich, którzy nie czują się ani mężczyznami, ani kobietami, ani za bardzo wiadomo, jak się określają.
O! Fajnie.
No i y, oczywiście drwił z tego, no bo to prawicowe media, no to one drwią z takich rzeczy.
Mm.
Ja próbowałem się jakoś ratować, no bo ten problem, on przecież naprawdę istnieje, natomiast y, załatwianie tego problemu w mojej ocenie poprzez organizację specjalnej toalety dla tych uczniów, którzy czują się, że nie są, że są niebinarni, tak naprawdę nie rozwiązuje, nie rozwiązuje tego wyzwania.
Mhm.
No nie?
Nie rozwiązuję.
Zdecydowanie lepiej pójść taką ścieżką, że mamy toalety, które są, nie wiem, gender neutral, prawda? Czyli z nich, mogą z nich korzystać zarówno chłopcy, jak i, jak i dziewczęta, jak i wszelki, wszelkie osoby, niezależnie od tego, jaką płeć reprezentują. Przecież w każdym naszym domu jest toaleta i nie dzielimy, czy ta toaleta jest dla mężczyzn, czy dla kobiet.
Mhm.
To jest po prostu toaleta, prawda?
Zgadza się. Ale słuchajcie, no właściwie trzeba, trzeba się zastanowić, no bo do tych damskich toalet zawsze są takie kolejki. Jeżeli byśmy po prostu zrobili toalety koedukacyjne z jakby wydzieloną strefą tylko na pisuary, jakby pokój dalej, to
Po co pisuary? No po prostu nie, nie, nie montować pisuarów w takich toaletach, niech będą tylko kabiny, prawda? No i, i wtedy problem znika.
ilu znasz facetów, którzy sikają na siedząco?
No niekoniecznie w kabinie trzeba sikać na siedząco. Ja ci to potem wyjaśnię, jak już zejdziemy z tego.
Okej, dobra. <laughs> Dobra, wracajmy, wracajmy do naszej edukacji. Słuchajcie, dzisiaj też mi zarzucono, że próbuję dzieci, słuchajcie, dobra, dzisiaj nie łączymy się już z nikim więcej, więc słuchajcie, to tak nie jest, bo to my mamy seks w głowie, nie dzieciaki. My zapominamy o tym, że dzieci nas nie pytają o seks, one nas się pytają, skąd się wziąłem, mamo, tato. I to, że my wiemy, jak się to robi i skąd ten dzieciak powstał, to nie znaczy, że ten dzieciak ma to w głowie. Ja czasami z rodzicami mówię, no i co ty masz w głowie, siano? Dziecko cię pyta, <laughs> skąd się wzięło, a ty widzisz seks.
No i właśnie dlatego, i właśnie dlatego twoja praca jest niezwykle potrzebna i niezwykle istotna i niezwykle ważna, bo y, Dorośli często są bezradni wobec takich pytań, ale też są bezradni wobec takich wyzwań, dlatego że no, nie za bardzo wiedzą jak.
To, to my widzimy seks, nie dzieci.
To wychowanie do życia w rodzinie tak naprawdę zostało bardzo mocno okrojone i w podstawie programowej to, no, no nie wiem, poznawanie własnego ciała, higiena, o metodach antykoncepcyjnych zdaje się już w szkole się nie dowiemy, prawda?
Mhm. Ale słuchajcie, poznawanie własnego ciała to jest etap dwu-trzylatka, nawet wcześniej. Czyli rodzice myją i uczą dziecko, gdzie co ma. Dzieci powinny wiedzieć, jak się coś co nazywa, bo potem na przykład przychodzi interwencja kryzysowa, przychodzi dziecko, które było wykorzystane i on mówi, że ma dupkę z, z tyłu, dupkę z przodu i nie wie w ogóle, jak się co nazywa i tak, przednia i tylnia dupka, no.
Na Śląsku tak podobno mówią, wiesz? No, no, tak, dokładnie tak.
<laughs> Więc słuchajcie, chodzi o to po prostu, żeby dzieci wcześniej nauczyć mówić.
A to w Tarnowskich Górach, w Tychach nie. To...
W Tychach nie, no.
I to też nie wszyscy, tylko jednostki, tak? <laughs> Takie, które się nie znają i które nie czytały programów opracowywanych przez Monikę, a nawet nie oglądały żadnego z jej wpisów na...
Słuchajcie, wy nie, wy nie musicie nic czytać. Ja, wiecie, nagrywam, więc jest kurs online i wiecie, do, wtedy będziecie doskonale wiedzieć, jak rozmawiać z własnymi dziećmi.
O. O.
Po prostu, bo to w, wy robicie dużą robotę, zanim to dziecko pójdzie do szkoły. No bo szkoła to jednak trochę za późno, nie? Czy dziecko was nigdy nie przyłapało na czynnościach? Czy nie zdarzyło się, że weszło, kiedy leciał jakiś film?
Mnie? Nie.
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 Okej, no to ja...
Nie weszło jak leciał jakiś film, bo ja nie oglądam takich filmów jak dzieci nie śpią, tylko jak śpią.
Okej. <laughs>
No dobra, niech będzie.
No dobra, no ale może być tak, że...
Popatrz, wszyscy się z nami łączą, a ja się nie umiałem połączyć. To jest niesprawiedliwe.
Widzisz? Widzisz?
Ten TikTok coś tutaj oszukuje. To nie, nie powinno to tak być.
Słuchajcie, obiecuję Wam, że całe to nagranie będzie oczywiście też na YouTubie, więc ten, kto jest z reguły po godzinie dwudziestej, będzie na spokojnie nas mógł na YouTubie zobaczyć.
Właśnie mamy problem, bo, bo Monika jest smukła, piękna i w ogóle ja jestem taki wielki, potężny i my się nie mieścimy w tym ekranie.
Nie, no przecież mogę, mogę być bliżej, no.
Gdyby to było szesnaście do dziewięciu, to by mi było lepiej, bo ja bym był po jednej stronie ekranu, a, a Monika po drugiej, no nie?
No. Więc słuchajcie, co wy na to, żeby coś zmienić w edukacji? Żeby do, doszły te elementy psychologiczne, żeby doszły te elementy związane z edukacją seksualną. Jak myślicie, jest to w ogóle realne w, w polskich szkołach?
No i właśnie tu wchodzi, tutaj wchodzi Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i nasz ostatni program, który nazywa się Edukacja dla przyszłości. I ten program zawiera bardzo wiele tez, wzmocnienie pozycji nauczyciela, ale nie takie wzmocnienie, że będziemy mówić, jacy nauczyciele są potrzebni.
Mhm.
My ich po prostu chcemy uhonorować, chcemy, żeby oni normalnie zarabiali. Dzisiaj nauczyciele w Polsce zarabiają skandalicznie niewielkie pieniądze, a to są ludzie, od których zależy przyszłość wielu z nas. Te literki są za małe, wiesz, ja nie potrafię czytać.
Okej, dobra.
Musisz mi czytać te pytania, bo jak musiałbym tak zrobić, a wtedy będzie tylko mnie widać, a nie ciebie.
Więc odpowiedź jest taka, że nie jest, że nie jest, że nie jest to realne, ale jest bardzo potrzebne.
Jest bardzo potrzebne i my to zrobimy. Jak tylko będziemy rządzić, to oczywiście nasz program będzie wdrażany. To jest program, który powstawał przy współpracy wielu nauczycieli, w tym takich niesamowitych nauczycieli jak Przemek Staroń, którego stąd Pozdrawiamy. Jak Agnieszka Jankowiak-Majk, czyli babka od Histy, którą też stąd pozdrawiamy, bo oni wszyscy mają konta na TikToku, więc jak jeszcze ich nie obserwujecie, to ich oczywiście jest genialna.
Babka od Histy jest genialna, oglądam.
A wiesz, jaka ona jest na żywo niesamowita. To jest po prostu...
Kupiłam książkę, słuchajcie, w trzech egzemplarzach, żeby znajomym dać w prezencie.
Tak, tak. Ja ci załatwię autograf, wiesz, bo to jest moja bardzo dobra koleżanka.
<laughs> Dobra, dobra.
No, to już mamy te. Marta Młyńska na przykład. Marta Młyńska, która w, w internecie również prowadzi szkolenia i która też jest nauczycielką, edukatorką, współpracuje bardzo ściśle z Przemkiem Staroniem. Przemka znasz czy nie? Przemek jest gejem.
E...
Przemek jest w ogóle mega gościem, bo on walczy.
Marzenka, Marzenka mi opowiadała nieraz, tak.
Tak? No właśnie, to jest naprawdę czarodziej, mag i prestidigitator.
Więc znam z opowiadań. <laughs>
No i oczywiście Szymon Hołownia, który nad tym wszystkim roztaczał pie- pieczę i dzięki któremu opublikowanie tego programu było możliwe. Mój ulubiony punkt tego programu wprawdzie nie dotyczy mm, edukacji seksualnej, ale dotyczy znajomości języka angielskiego.
No proszę.
Jednym z naszych tez jest płynny angielski, komunikatywny angielski już po ukończeniu szkoły podstawowej. I to się da zrobić. Ja mam dwójkę dzieci, dwóch synów, obaj są w szkole społecznej, mają osiem godzin angielskiego w tygodniu i obaj już mówią lepiej ode mnie po angielsku.
No ale my mamy bardzo dobrą szkołę w Tychach, jeżeli o to chodzi, także słuchajcie.
No oczywiście, że mamy.
A wracając tak naprawdę do, te, do tematu i do programu, to to, co mi się tam podoba, to dostęp do psychologa i pedagoga. Bo nie we wszystkich szkołach tak naprawdę mamy dostęp dzisiaj do psychologa czy do pedagoga taki, jaki być powinien. Coraz więcej dzieciaków ma depresję, mamy problem z hejtem w szkołach. I tak naprawdę wynika to z tego, że po prostu nie rozmawiamy. A ja zachęcam Was wszystkich przede wszystkim do rozmawiania. Do rozmawiania o wszystkim, nie tylko o seksie, chociaż o seksie najbardziej.
Tak, w zaufaniu wam powiem, że ten dostęp do psychologa i do pedagoga, no do pedagoga może mniej, ale ten dostęp do psychologa to się tak samo przydaje uczniom, jak i nauczycielom.
<laughs> Oj tak.
Nauczyciele też mają takie momenty wypalenia zawodowego, mają takie momenty, kiedy czują się nikomu niepotrzebni i czują, że dobrze by było porozmawiać z jakimś profesjonalistą. I w tym momencie taka stała obecność psychologa, pedagoga w szkole może nas po prostu zabezpieczyć przed konsekwencjami takich właśnie sytuacji, przed takimi momentami, kiedy no, nie wiemy, co robić. No, to jest gigantyczny problem w Polsce, na przykład próby samobójcze wśród nastolatków, prawda?
Mhm.
I to jest problem, z którym bardzo często sobie nie radzimy.
Tak, ale słuchajcie, ten problem jest od bardzo wczesnych lat, bo na przykład rodzice czasami nie wierzą, że ośmio-dziewięciolatek potrafi się prawdziwie zakochać. Bo uważają, że dzieci to są dzieci i że no nie jest możliwa taka prawdziwa miłość w tym wieku. Słuchajcie, ośmio-dziewięciolatek też się może zakochać. Więc jeżeli będą ci psycholodzy w, szkola, w szkołach, to będą w stanie wam po prostu też to wytłumaczyć, będą w stanie porozmawiać z dzieckiem i wytłumaczyć rodzicowi, że to jest coś zupełnie normalnego.
Bardzo ważne są te tezy, o których możecie, bardzo ważne jest to, co opowiada Monika w swoich filmach, czyli bardzo ważne jest to, żebyśmy od najmłodszych lat byli przygotowywani do tego, co jest naszym, co stanie się naszym udziałem. Jak będziemy mieć lat naście, potem dziesięć, potem nie wiem, trzydzieści albo na przykład czterdzieści trzy, jak Monika dzisiaj, prawda? Czyli do odpowiedniego, do umiejętności nawiązywania relacji, do odpowiednich zachowań, do takich zachowań, z którymi my czujemy się dobrze i nasz partner, nasza partnerka również czuje się dobrze.
Mhm.
Żeby to były relacje oparte na zaufaniu, żeby to na przykład, nie wiem, z mojego punktu widzenia plagą jest pornografia. Pornografia, która jest wszechobecna, golizna, jakieś takie konteksty seksualne.
Mhm.
I samo to nawet nie jest złe. Natomiast najgorsze jest to, że dzieciak, który chłonie tego typu treści, często nie ma obok siebie nikogo dorosłego, z którym mógłby o tym porozmawiać. A przecież dorosły byłby w stanie mu wtedy wytłumaczyć, jak bardzo to się różni od prawdziwego życia.
Oczywiście, że tak. I teraz tak, jeżeli to wy będziecie towarzyszyć swoim dzieciom od najmłodszych lat i będziecie z nimi rozmawiać i one będą mieć do was zaufanie, nie będzie tematów tabu, to wy będziecie z dzieciakiem w momencie, kiedy on trafi na takie treści albo ona. I będziecie mogli wytłumaczyć, że to jest film, a film od prawdziwego życia bardzo się różni. I to jest właśnie, słuchajcie, najfajniejsze w edukacji seksualnej, że rośnie zaufanie i zrozumienie między rodzicami i dziećmi. I to jest coś, o czym, o czym, słuchajcie, najbardziej chcę mówić, tak? Edukacja seksualna to przede wszystkim miłość do dziecka i przede wszystkim głęboka więź rodzica z dzieckiem. Mężczyźni wprowadzają swoich synów <laughs> w ten, w ten czas, że tak powiem, męski.
Tak jest.
Kobiety wprowadzają swoje córki, bo słuchajcie, faceci, wasza rola tutaj jest mega. To nie mamusie są od tego, żeby edukować synów. Do tego są faceci. Faceci powinni wprowadzić młodego mężczyznę w męski świat. I o tym się często zapomina, bo gdzieś tam mama, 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 wszystko. Więc na kursie również możecie sobie zobaczyć, jaką ważną rolę ma dzisiaj facet.
Ej, goście, i nie oszukiwać, nie zbywać takich pytań. Jeżeli dziecko przychodzi do was i zadaje wam pytanie na przykład, jak to się dzieje, że coś tam, albo jak to się robi, albo w jaki sposób powinienem to albo tamto, to nie ma ważniejszych tematów i nie ma ważniejszych sytuacji niż właśnie ta, bo dla takiego młodego człowieka przyjście do was, zaufanie wam i powierzenie wam swojego problemu jest takim pierwszym krokiem w chmurach, jakimś ogromnym, ogromnym przełamaniem się.
Mhm.
No oni siłą rzeczy przecież wstydzą się takich tematów, no bo żyjemy w takiej kulturze, w której wszystko to, co związane z seksem, jest otoczone takim nimbem, taką aurą wstydu. I dla każdego z nas, a w szczególności dla nastolatka albo jeszcze dla młodszego dziecka, przełamanie się i zadanie tego pierwszego pytania jest naprawdę czymś wielkim. I teraz od waszej postawy zależy, Co będzie dalej? Czy ten młody człowiek w dalszym ciągu będzie wam ufał? Czy będzie wiedział, że doczeka się od was odpowiedzi? Czy te odpowiedzi będą mądre? Czy nie, nie, nie zostaną zbyci śmiechem? Widzieliście film Galerianki? Pamiętacie, jak tam się kończyły y, takie bardzo, bardzo niebezpieczne praktyki seksualne bez podbudowy miłości, bez zaufania, bez bliskości, bez relacji?
Ale słuchajcie, do tego właśnie prowadzi współczesna edukacja seksualna, ta, która jest w szkołach. Ponieważ jeżeli tylko zakazujemy i mówimy, że czegoś nie wolno, że coś jest złe, że aborcja jest zła, tak, straszenie ciążą, straszenie chorobami wenerycznymi powoduje to, że no co, jeżeli coś jest nieznane, to taki zakazany owoc jest najbardziej kuszący. Okazuje się, że edukowane dzieci mają dużo późniejszą edukację, inicjację seksualną, dlatego że wie, wiedzą, że z seksem wiąże się odpowiedzialność, miłość, są tego po prostu uczone. Jeżeli dzieciaki są tylko w szkole straszone, to po prostu są ciekawe, co to jest, więc to nie tędy droga, tak? Aktualne wychowanie do życia w rodzinie, są świetni nauczyciele, którzy naprawdę potrafią dobrze to zrobić, ale jeżeli ktoś idzie tylko z podręcznikiem, to dzisiaj niewiele, moim zdaniem, dzieciaki wynoszą z takich lekcji.
No bardzo niewiele, tym bardziej, że jeżeli spojrzeć na sprawy politycznie, a na tym to ja się pewnie trochę znam lepiej niż Monika, no bo Monika jest wysokiej klasy specjalistką w zakresie wychowania, takiego wychowania, które pozwala się wam potem odnaleźć w życiu, pozwala się wam odnaleźć w relacji, w związku, pozwala wam na bliskie nawiązywanie na przykład relacji natury seksualnej. Przy okazji polecam fantastyczne szkolenia opracowane przez Monikę, które można znaleźć na jej YouTubie, których fragmenty możecie oglądać tutaj na TikToku, nawet na Facebooku, jak dobrze poszukacie, to też ją znajdziecie. I w dodatku jest tyszanką, a jeszcze w dodatku ma dzisiaj urodziny. No mega dziewczyna. Ale wracając do sprawy, politycznie mamy niestety dzisiaj do czynienia z rządami formacji, która chciałaby o seksualności w ogóle zapomnieć. Która mówi, że to jest dla dorosłych, że to nie jest dla dzieci, że jak pokazały się dokumenty europejskie, w których było napisane, w jakim wieku budzi się seksualność w dziecku, no to od razu zrobiono z tego argument przeciwko liberalnym politykom, że to za wcześnie, że chcielibyśmy tutaj dzieci przekonywać, um, uczyć ich płciowości, seksualności.
Nie da się.
No po prostu jakiś totalny kosmos, bo to nie o to chodzi. To nie tędy droga. Chodzi o to, żeby rozumieć. Chodzi o to, żeby wiedzieć, co do czego służy. Chodzi o to, żeby wiedzieć, z czego to się bierze, z czego się bierze nasze napięcie seksualne, w jaki sposób sobie z tym radzić, w jaki sposób tworzyć związek z drugim człowiekiem, jak o tym rozmawiać, jak budować relacje.
Relacje.
To wszystko są ultra, mega ważne rzeczy, bo jeżeli źle zaczniemy, to potem bardzo często bywa, że dalej już będzie tylko źle.
Tak, no i później partnerzy, którzy do mnie trafiają, tak, z, z którymi ja konsultuję i pra- pracujemy razem nad związkiem, to są osoby, które mają problemy od pierwszych rozmów, y, od budowania relacji, bo jakby seks jest rzeczą wtórną, ale jeżeli nie nauczymy się rozmawiać, nie nauczymy się kochać, przytulać jako małe dzieci, To później, tak jak powiedziałaś, to po prostu narasta. To nie jest tak, że my nagle, jak to niektórzy mówią, że to jest ta chemia, tak, że to się po prostu robi, a o tym się nie mówi. No niestety, tego trzeba się nauczyć, tak samo jak gotowania. No i tyle. I wasza rodziców rola przede wszystkim jest, żeby...
Podoba mi się porównanie do gotowania, bardzo mi się podoba.
Tak, ale to ja zawsze mówię, że to, jest, to są niedzielne obiady, są codzienne obiadki, tak, są ekstra wyjścia do restauracji, to na przykład niektórzy uważają, że to jest specyficzny rodzaj seksu, tak, więc słuchajcie, gotowanie jest genialne, jeżeli chodzi o seks. No i co? No i najważniejsze jest po prostu, żebyście mogli również z tej wiedzy skorzystać, a jest ona dzisiaj za darmo i będzie przez cały rok dla, do Waszej dyspozycji. Słuchajcie, Kocham Edukuje, kurs online, możecie sobie wejść w bio i pobrać. Zostawię też tutaj w biurze Wam link, tak? Będziecie mogli również wysłać do szkół czy do innych osób, do, do których chcecie. I
To ja go nawet zapnę do swojego Linktree również, chociaż Monika ma dziesięć razy więcej followersów ode mnie, <laughs> ale tam te moje parę tysięcy też się zdarzy, tym bardziej, że to są ludzie zainteresowani polityką, bo ja zwykle rozmawiam z wami o polityce. Dzisiaj jest taki szczególny dzień, kiedy spotykam się z fantastyczną tyszanką, z dziewczyną, która z, potrafi w prosty, bezpretensjonalny sposób opowiadać o rzeczach, które są naprawdę ważne i które nierzadko rzutują na całe wasze życie, no bo przecież w życiu chodzi o to, żeby być szczęśliwym, żebyście czuli się dobrze, żebyście mieli wsparcie swojej partnerki, swojego partnera, swoich bliskich, a to właśnie o tym mowa w tych wszystkich kursach, o których opowiada Monika.
Dokładnie tak. I ja mam nadzieję, że idą zmiany i że edukacja seksualna, że psycholodzy pojawią się w ramówce szkolnej i w ogólnym dostępie, jeżeli chodzi o dzieci, o nauczycieli i że coś się po prostu zmieni.
Dopóki polską szkołą rządzi minister Czarnek, to on będzie na pewno drwił z tego, że w jakimś liceum warszawskim zrobiono toalety dla uczniów, uczennic, które są niebinarne. A to naprawdę nie tędy droga. Droga jest przez szacunek, przez tolerancję, przez podejmowanie nowych, nowych tendencji w edukacji, poprzez edukację, w której wykorzystuje się przykłady, w której na przykład Przemek Staroń, nasz cudowny, wspaniały nauczyciel roku dwa tysiące osiemnastego, wykorzystuje klocki Lego i z tych klocków Lego buduje bardzo konkretne przykłady na niektóre rozwiązania, a że jest nauczycielem filozofii, no to wyobraźcie sobie, połączcie klocki Lego z filozofią, prawda? No to, to, to są właśnie tacy ludzie i oni mają właśnie takie pomysły. Te pomysły są świeże, jeszcze niezużyte, dają szansę na to, że szkoła może być miejscem, do którego dzieciaki będą bardzo, bardzo, bardzo chciały wracać.
I super. I taką mam nadzieję, że to się zmieni. Więc słuchajcie, dzisiaj edukacja idzie w kierunku lepszego. Macie dostęp do Kocham Edukuje. No i co? Coś jeszcze chcemy na koniec powiedzieć?
Machamy wam i przepraszamy za problemy techniczne.
Machamy?
Ja Nie wiem, jakoś sobie dotychczas radziłem z TikTokiem, ale tam dostałem zaproszenie i widziałem tylko jakiś dziwny taki kwadracik i nic, i lipa. Będę musiał to po prostu przećwiczyć. To na pewno nie jest, nie jest ostatni nasz wspólny live.
Tak, przetestujemy, słuchajcie, więc... Tak, więc jak kiedyś będziecie się śmiać, będziemy znowu testować jakieś kwadraciki, tak, to będziemy my, wtedy napiszemy Wam piętnaście minut wcześniej, uwaga, testy, tak, i będzie wtedy wiadomo, że potrzebujemy piętnaście minut więcej, żeby się ogarnąć.
O, bardzo dobry pomysł.
No nie wszyscy, słuchajcie, z techniką są za pan brat, mi nie zawsze to wychodzi. <laughs>
Tak, a dzisiaj Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie żegnamy. Jesteśmy na kanale Pikantna Edukacja, jesteśmy na kanale u Moniki, ale gdyby ktoś chciał poobserwować też mnie, to ja też zapraszam do siebie. Ja na TikToku nazywam się M C Gramat i tam od czasu do czasu opowiadam o polityce, od czasu do czasu opowiadam o tym, jak wygląda Sejm. Jestem w partii Szymona Hołowni, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i to jest najlepsze miejsce, w którym mogłem się znaleźć w tej kadencji.
Słuchajcie, można tam obejrzeć filmy takie zakulisowe, gdzie schodzimy do podziemi i w różne dziwne miejsca. Ja sama byłam zdziwiona, jak oglądałam, więc podepnę Wam też profil Michała, żebyście mogli, oczywiście na YouTubie, jak już będę film umieszczać, bo tutaj się